Ci się czerwona lampka. O kurwa, słyszeliście? A tak wyglądają moje tabigutsu w akcji. Dzień dobry. Dzień dobry w japońską jesień. Ja tu idę trochę... O nie, ja tu idę trochę zdjęć porobić. I Dzidziunia jest ze mną, jak zwykle. Taka jesień, że nadal zielono, dopiero trochę robią się żółte liście. Nadal jest ciepło. No, idziemy robić zdjęcia. O, i nawet ważki jeszcze mamy. Ważki jeszcze sobie latają. Właśnie zaczepiła mnie pani z wózkiem, z córeczką może 4 lata i synkiem dopiero co zaraz będzie roczek, to się dowiedziałam. I tak, ale pani ładnie wygląda. I pani sama tak to uszyła? Ja mówię, nie, nie, kupiłam w Hard Offie, ale nałożyłam sobie. Ale super! Więc tak mniej więcej wyglądają reakcje ludzi, jak sobie idę w łafuciuszkach. Dzisiaj taka stylóweczka, dzień dobry. Więc, o Boże, coś mi w ogóle do oka wpadło się ma. Więc ogólnie tak wyglądają reakcje ludzi. No i takie kawaii. Albo za plecami, jak coś słyszę, to zawsze słyszę kawaii. Dzień dobry, witamy w dziczce. Wiecie, co się dzieje? Lato wróciło, bo u nas, słuchajcie, dzisiaj tak z 28 stopni było, jutro zapowiadają 30. Pogoda się pomyliła, sakury zaczęły kwitnąć, w ogóle znowu kimoksy zaczęły kwitnąć, więc znowu pachnie, w ogóle pojebało się wszystko. Siema. A zona, no. Jesteśmy w niezwykłym miejscu, które jest nawiedzone. Jest to jezioro niedaleko mnie, Tomo-chan Yamero, w którym 100 lat temu utonął mały chłopiec, a z nim trzech mężczyzn, który... Dziękuję za soundtrack. A z nim nie...
A z nim trzech mężczyzn, którzy próbowali go ratować. Mówiono, że jak chłopiec się topił i mężczyźni próbowali go ratować, z tej wody wystawały białe ręce. A teraz historia. Pozwólcie, że wam teraz pokażę. Jako że ja jestem Emi i żem lubię nocki, to sobie raz przyszliśmy z Jocianem tutaj właśnie, aby sobie pospacerować. I tam, na samym końcu, tutaj, jakby ta czarna kropka to jest takie wejście w las, to tam widziałam, co? Widzisz chłopca? Jest twój kolega, chłopiec? Nie, ale tam coś płynie. Co to za żyjątko? Czekaj, czekaj, to jest chyba żółw. Dobrze, ale nieważne. Więc tam, w nockę, widziałam całą białą postać. Teraz też idą ludzie. Ja sobie myślałam, że no, może ktoś sobie spaceruje nocą. A gdy niedawno doszłam właśnie do tych informacji, że tutaj są białe ręce, no to teraz jest dla mnie o wiele ciekawiej. I chyba będę tutaj częściej przychodzić nocką. <laughs> Dziązy, dziązy. Dzień dobry, to ja, zajebista, wyjebista, zajebista, wyjebista cesarzówka wita was. O kurwa, jakie mikosi tu jest. Widzicie? Mikosi, nie widać. Może widać. O, i mój chłopak. Słuchajcie. O, Hori cicho, idziemy. Maji de? 500円。安っ。
これ素敵じゃない、これ。
ありがとうございます。
これ何これ、もんぺ素敵。
あ、これもんぺ。ありがとう。 <laughs> あ、すいません。
またこれとこれとまた、なんか変。
かわいい。
ありがとうございます。
ねえ、素敵だよね、あれ。
いやいや。OB、OB。
ビヨビヨビ。
<laughs>
あ、なんか撮ってるんですか？
あ、そう、私はYouTuber でございます。
かわいい。そうなんですか。
うん。はい。
そう、着物いっぱいあるので。
ありがとうございます。はい、みんな見てください。500円だっけ、羽織は。
700円。持ってこれん。
うん。なんか、多分これとかこれ、どっちはいい？
これか。
そう、これなんか、これとかこれ。
これ。ああ、どっちも分かったんやな、悩むんだ。
Ale się zapoznałam, słuchajcie. Już mam zaproszenie na warsztaty, bo pani mówi, ja czeszę maga. A ja mówię, ja próbowałam. Przód wychodzi dobrze, tył źle. Ona mówi, to dawaj chodź, bo ja robię warsztaty. Girl! Jak mnie wychwalili, wychwalili. Zresztą pewnie już jest zdjęcie. Piękna pani się nazywa Emi. Ja mówię, też Emi. I takie friends, friends. Nie, Joca. No i tak to jest być mną. Okej, słuchajcie, musimy trochę nakreślić, gdzie my jesteśmy, o co chodzi z Honkawagoe. Prawda jest taka, że jeśli chcecie uszczknąć trochę feinki, czyli atmosfery Edo, no to warto przyjechać tutaj do Honkawagoe, ponieważ jest to bardzo ważne miejsce, jeśli chodzi o historię dawnego Edo. Był to bardzo ważny punkt magazynowy, handlowy, a także punkt strategiczny dla ówczesnego rządu do kontroli północno-zachodniej części Edo. Był to też na początku skład magazynowy, ale też skład handlowy, stąd wysyłano przez szlaki drogowe i przez szlaki wodne różne towary do innych części Tokio. O, 人力車。相変わらず人多いよな。どうしたん？なんか食べたい？私なんか食べたい。
なんか食べたい？
なんか食べたい。
焼き鳥？
焼き鳥だけ。O kurwa, cześć.
ポルシェポルシェでフェラーリよ、フェラーリ。
お兄さん、こっち来い。こっち来い。パンダ団子。危ねえ。おー。お、ハローに。ベルサーチェ彼ベルサーチェのあるよ。ブルル。うるさい、ここに。
暑い。
<laughs> じゃあ、
めちゃめちゃ暑いよ、今日。
私大丈夫。
マジ？
見て、私は本当にいっぱいのネレヤあるよ。
お腹どうなっ
Come on, come on, come on.
た？なんだこれ。
なんか誰かおならした。
Przerwa na pićku. <laughs> To, co teraz widzicie, to wielki dzwon, który został zbudowany, aby informować ludzi o pożarach. Jak mówiłam wcześniej, pożary były bardzo, bardzo popularne, bo to może to jest złe słowo, ale częste, więc potrzeba było dzwonu, aby właśnie chronił miasto. A kore kawaii. またようちゃん。ようちゃん、あなたいっぱいいるや、ここに。おー、これ大福？あ、大福。
大福やな。なんか食べる？芋。
芋、濃い。
芋こい。芋こい。
芋濃い。
一個食べる？
そうね。芋濃い。はい。はい、一個お願いします。うわー、美味しそう。このジェリー。スイカとメロン。おー。団子。さあ、おー、ベルサーシ。おー。1000円だけ。Widzicie? Tylko 25 zł, 30 zł. No i jesteśmy w Emilandach. Witajcie. Hikawa Jinja. O! Witają nas piękne smoki.
こっち行こう。あ、こっちにでかい鳥居がある。
O maja, dekie! Patrzcie na to tori. Maji deka. いろんなあるやな。O matko, to jest takie wielkie, patrzcie. Patrzcie na pana, patrzcie na tori. Pan Tori. Jesteście moje pięknitki puchate. Zobaczcie, oni są tu ze mną. Gdzie tatuś?
Bardzo dużo fajnych bogów tu widzę. Wszyscy się gromadzą przy głównym ołtarzu, a tutaj takie piękne zagwozdki, które zawsze wszyscy olewają. Tomo-chan! Kitsune wa kocchi? Piesek! Piesek! Tomiś! Piesek! Piesek! To lisek! <laughs> Lisek! Inari-sama! <laughs> よくわかる。彼女。ああ、みんないるね。あなたよくわかるね。あなたの神様の友達やな。A tutaj jest taka atmosfera Meiji Jidai. 赤いリンゴ唇のせて黙って見ている。ここ何？青い空。リンゴなんじゃらららららリンゴリンゴリンゴリンゴ。
お寺やな。行くの？
Nie, bo nóżki mnie bolą.
誰？
No. Dzień dobry, a raczej dobry wieczór, a wy jeszcze nie byliście u mnie w nockę, co? Nie byliście w nockę. Chodźcie, bo w nockę to tutaj się fajne rzeczy u mnie w domu dzieją. Cześć, słuchajcie, cześć. To tutaj śpię z Luśką. Jocian tu nie śpi, bo się nie mieści. Jak mi się rymuje, to Luśka śpi, Jocian śpi na sofie. Luśka, księżniczka, rozwielitka, czekajcie, bo mi za jasno w tym pokoju. O, a teraz za ciemno. Idź ty w pizdu. No, ogólnie rzecz biorąc, dzisiaj chciałam taki ciekawy temat zacząć, bo sporo z Was już słyszało historię, o którą nie wiem dlaczego dopiero teraz mnie to strzygło. O tym, że w jeziorku, w parku 100 lat temu utopił się chłopiec i trzech panów, którzy go ratowali. A podczas kiedy oni się wszyscy sobie, chciałam powiedzieć, radośnie topili. <laughs> Kiedy się topili, ludzie widzieli białe ręce, które je wciągały. Nie wiem, czy dobrze odmieniam.
Ale do rzeczy, no bo ja to sobie skojarzyłam, bo jakoś to było w maju, nie wiem, jakoś na wiosenę, jak się zaczynała wiosena, to poszliśmy z Jocianem na spacer. We nockę. Była dosłownie 22 czy 23, taka gruba nocka, nie? No i poszliśmy we nockę do parku, bo on jest otwarty. Niektóre japońskie parki są zamykane, nasz jest otwarty ciągle. Słuchajcie, i widzieliście ten most, no i tam stała ta biała postać. I to nie była taka biała typu, nie wiem, ktoś nałożył białą bluzkę, białe spodenki, tylko nie, wszystko jakby okuł się w dres, białe buty i jeszcze głowa mu się świeciła. Ale najśmieszniejsze jest, że to w ogóle nie było to straszne. Chociaż pamiętam, że ja wtedy tak stanęłam i się patrzyłam i takie trochę to dziwne, ale to chyba człowiek. Na pewno, bo to był człowiek, w sensie, że duchy to też człowieki. I słuchajcie, wiecie co? Kiedyś ja tam pójdę w nockę sama. Chociaż z drugiej strony boję się, ale nie boję się duchów, nie boję się białych rąk z wody, nie boję się małego chłopca, boję się pierdolniętych ludzi prawdziwych, którzy mogą się czaić w krzakach. No, bardziej od, nie wiem, jakichś, nazwijmy to już paranormalnych rzeczy, jokajków, duchów, jiry i tak dalej, to jednak szaleńców w sensie osoby, które nie są poczytalne, które zagrażają, robią dziwne rzeczy we noce w parku, no to nie. I sporo z Was pytało się mnie na jednym z live'ów, pamiętam, że takie pytania się pojawiały, czy Japonia jest bezpieczna. I tutaj trzeba zacząć od tego, że jeśli porównujemy polskie bezpieczeństwo z japońskim, to faktycznie wielu z Was czułoby się tutaj jak pączki w maśle, bezpiecznie, 12 w nocy idziemy, nic się nie dzieje, nikt nie zaczepia, spokojnie, cichutko. Ja jako osoba, która mieszka już tyle to lat, tyle, osoba, która zna tą kulturę, ja już tak nie myślę. Ponieważ, no wiecie, ludzie to ludzie, a jak będziesz w złym miejscu, w złym czasie, no to wiecie. Ale prawda jest taka, że w Japonii jest właśnie dużo dziwnych <laughs> ludzi i każdy Japończyk ci to powie, że uważaj, ty nie chodź w nocy, bo różni dziwni ludzie się kręcą. I to jest prawda, bo nawet w dzionek, jak czasami idę właśnie do parku z Luśką pohasać, to czasami takie po prostu jednostki wychodzą, Że po prostu, wiecie, widzisz. Czasami się po prostu widzi, że coś jest nie tak z tą osobą. Mieliśmy ostatnio taką akcję Harry Pottera w parku. Sobota. Pełno ludzi. Dzieciaków i ten koleś. Koleś co robił? Wziął patyk, stanął na środku trawnika i zaczął nim wymachiwać, w sensie tak jakby czarował. I ja się śmieję, ja mówię, Jocian patrz, expecto patronum Harry Potter. No i tutaj wiecie, można troszeczkę, wiecie, zwalić łacha, ale może, wiecie, w sensie, może to spoko chłopak, może nic nie robił, ale po zachowaniu już było widać, że tak coś nie tak, a jak się ma dziecko, to od razu jest instynkt obronny i takie obserwuj tego gościa i wiecie, moje oczy od razu jak lupeta, co on robi, czy on coś wyprawia. Tak, że od razu ci się czerwona lampka. Czerwona lampka. Ja mówiłam, że tu w nocy się ciekawe rzeczy tam. Ja myślę, że ja coś przyniosłam z którąś rzeczą. Myślę, że z kokesi. Myślę, że ta kokesi, bo od kiedy nie, wcześniej. Chyba wcześniej. Ale nie wiem, ale zawsze w tym pokoju coś się odpierdala, słyszeliście? Coś tam huknęło. Tak jakby ktoś położył ręce na ścianę i zrobił tak, bo mamy taką dekoboko, jak to się nazywa dekoboko? 3D tapetę, że jak się zrobi, pociągnie, to taki jakby właśnie dźwięk wydaje. No ale wiecie, ja już się przyzwyczaiłam. Tutaj załóżmy, jak ja śpię, to nie, nic się nie pojawia, nic mnie nie ciągnie za nogi, nic tam się nie dzieje, spoko, jest zajebiście. A jeszcze to są moje ziomy. Ziutka, welcome. Jesteś w domu, rozgość się. A, i co mówiłam, że tak naprawdę bardziej mnie przerażają od wszystkich właśnie tych duchów, takich nawet tam ocierających się o ściany, to takie naprawdę dziwne ludzie, więc uważajcie, jak będziecie jednak w Japonii, bo naprawdę można być w nieodpowiednim miejscu, możecie chodzić cały, wiecie, cały pobyt o pierwszej, drugiej nocy i będzie super, a wiecie, pewnego dnia traficie nie tak i chociaż z drugiej strony może i za dzionka coś się stać. Oczywiście, ale ogólnie rzecz biorąc, Czy Japonia jest bezpieczna? To jest ciekawe, bo ja pamiętam, że 12 lat temu ja potrafiłam właśnie sama wychodzić na spacery. To raz spotkałam dziadka, który był nampa. Nampa, czyli taki podrywacz. I taki, o, nie jestem, jaka ty ładna, a masz męża. Ja udałam wtedy, że mam męża. Tak, mam męża. No i o, taki najebany dziadek, typowy najebany dziadek japoński poszedł dalej. Więc no jakiś na szczęście strasznych ekscesów nie miałam. Chyba najstraszniejsze to było to, że jak poszliśmy wtedy na ten plac zabaw, co tam był ten groźny byt, który ewidentnie nas nie chciał tam. I to było czuć, mimo że nic nie widziałam, to ta atmosfera. Moja koleżanka, która siedziała na takich huśtawkach tych bujanych przede mną, ona miała z tyłu cały plac, widziała i mówiła, że coś jest za drzewem. Jezu. I to faktycznie tutaj było dokładnie czuć, że to nie było nic dobrego. Dzisiaj może inaczej bym zareagowała. Wtedy tak zesrałyśmy się. Dzisiaj myślę, że czy byłabym odważniejsza? Nie, bo czułabym strach. Ktoś się właśnie zapytał z Was w ostatnim Q&A na Instagramie, czy ja się boję, jak się takie rzeczy dzieją. Oczywiście, widzieliście się, wystraszyłam w sensie, ale to jakby to jest biologiczny strach, bo mamy przecież, to jest nic innego jak instynkt przetrwania. No nasze ciało mówi spierdalaj drapieżnik, jesteś zagrożony i to jest normalne, że czujemy taki biologiczny strach, ale po czasie u mnie przychodzi takie cześć, a kim ty jesteś? To nie jest tak, że ja się nie boję. Od razu sobie wyjaśnijmy, to nie tak, że jestem taki chojrak zajebisty i w nockę jak pójdę do parku i zobaczę znowu tą białą postać i nie będzie wtedy Jazienka, to ja też takie, ej siema, cześć. No pewnie byłoby serducha, bicie i tętno i tak dalej, ale myślę, że po pewnym czasie bym się przełamała. I tak mam, jak miałam sytuację, że koleś za mną szedł w deszczową noc, w Białymstoku jeszcze, tam przy parku, przy plantach i to była noc, bo ja wracałam z pracy. I ja już byłam w takim stanie, że wiedziałam, że albo on, kurwa, albo ja. I wtedy włącza ci się wkurw. Ja zauważyłam, że tak mam, że jak się boję, boję, to już wiem, że ma działać mi, <laughs> jak to brzmi, że ma działać już mi adrenalina, że albo ja, albo ten ktoś, więc mi się włącza taka kurwa, taka wiecie, egoistyczna, tak, ja wiem, że to może nie to słowo, ale tak, taka kurwa pewna siebie, egoistyczna sucza, która co robi, atakuje. Po prostu ja wtedy tak kurwa 1,57 m Hulk.
I wtedy ja zamieniłam się w yokai. <laughs> Nie, no na serio. Bo ja wiedziałam, że albo kurwa on, albo ja. Więc albo będzie chciał mnie dziabnąć nożem, albo zgwałcić, albo chuj wie co jeszcze, nie? Więc ja myślę, co najlepiej zrobić. To zamień się kurwa w yokai. To się tak wkurwiłam, a wiecie, deszcz padał, to i taka sadako się ze mnie zrobiła. I ja już taka, wiecie, bo ja normalnie sobie szłam, ale już tak włączałam sobie wkurw ten, że idź na adrenalinę, idź na berserka, Braveheart i kurwa idziemy na walkę. Na śmierć i życie. Dosłownie takie mi się coś włączyło. I ja wiecie, taka o. Zaraz wam pokażę. I tak raptem do niego. Co? On takie... Słucham, słucham, a ja patrzę, a to jakiś gówniak 20-letni, chociaż tak naprawdę do dziś nie wiem, czy lazł za mną, czy może po prostu szedł w tym samym kierunku. A jak ja zobaczyłam, że to taki przestraszony gówniak 20-letni, to takie przepraszam, która jest godzina? <laughs> Kurde, jakie... On taki wystraszony, on uciekł, nie wiem, nie wiem i kurwa skręcił, spierdolił. Ale widzicie? The power of kurwa yoga. Więc mi się myślę, że po części też by tak wreszcie włączyło, jakbym była znowu na tej Asobiba, czyli ten plac zabaw, tam gdzie widziałam to złe, to bym najpierw się bała, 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 a później bym się wkurwiła i dawaj suko. What the fuck, coś tu się dzieje, czemu kurwa siedzisz, czemu jesteś taka smutna, idziesz ze mną. <laughs> Nie, ja myślę, że coś takiego, taki mam sobie system i to jest z jednej strony straszne, bo stawia mnie jednak w ryzyku, chociaż ja jeszcze nie słyszałam o przypadku, że duch kogoś zabił. Katolicy, nie startujcie z demonami i z szatankiem opętającym, bo ja bym z nim kurwa na rumacza poszła pogadać. No i ogólnie rzecz biorąc, takie rzeczy. Jutro będę nagrywać, nie, jutro będę pakować, a może też nagram też właśnie taką paranormalną rzecz. I idę, bo Luśka na dole śpi i mi się kurczak piecze. I tak wygląda nocka u mnie, jak zwykle gadamy o jokajkach. A właśnie zamówiłam nową książkę o różnych dziwach, czyli jokajki, okultyzm, więc pewnie będą różne obrządki, też pierwotne obrządki, pewnie onmyodo, to jest taki typ czarów magii japońskiej, no takiego okultyzmu, więc będzie ciekawie. Nowe, nowe ciekawostki. Dobra, to idę.